Szanowni Państwo, sytuacja na rynku mieszkań i niemal darmowe kredyty finansowane z pieniędzy podatników, w tym podatników, którzy albo dopiero co spłacili, albo spłacają nadal niezwykle drogie kredyty na zasadach rynkowych, co jest skrajnie niesprawiedliwe. Ta sytuacja to doskonały przykład na to, czym różni się wolny rynek od socjalizmu, czym różni się Konfederacja od pozostałych partii politycznych i to jest doskonała odpowiedź na zadawane przez was pytanie panicznie ostatnio, dlaczego Konfederacja ma tak wysokie poparcie, mimo że jest wycinana z większości mediów. Otóż w dwa tysiące czternastym roku zostały nałożone na budowę mieszkań absurdalne i kosztowne regulacje, które spowodowały wzrost kosztów budowy mieszkań o trzydzieści procent. Same te regulacje, na przykład jedna z nich to taka, że tylko w Polsce jako jedynym kraju w Unii Europejskiej trzeba wstawiać trzy szyby w oknie zamiast dwóch. Ale poza tymi regulacjami państwo pobiera podatek P C C od zakupu mieszkań. Czyli z jednej strony mówicie, że troszczycie się o ludzi, których nie stać na mieszkanie, ale jak już ktoś chciałby kupić mieszkanie, to łup, podatek P C C, karacie go finansowo za to, że kupił mieszkanie, no i jeszcze dorzucacie tak zwaną opłatę deweloperską. Czy nie dostrzegacie tej bezczelnej hipokryzji w tym, co robicie? Jest problem dodatkowo z dostępnością i ceną mieszkań, a mimo to kilkanaście procent mieszkań w Polsce nie jest wynajmowanych. Dlaczego? Nie dlatego, że ludzie nie chcą zarabiać na wynajmie, tylko dlatego, że przepisy, które wprowadziliście, powodują, że ludzie boją się wynajmować mieszkania, bo lokatorzy mogą przestać płacić czynsz i okupować mieszkanie, bo nie da się ich eksmitować. Co więcej, uniemożliwiacie ludziom oszczędzanie na mieszkanie, bo oszczędza-, oszczędności topnieją realnie przez inflację, którą wywołaliście, a jeszcze pobieracie skandalicznie podatek Belki od, y, tak zwanych oszczędności zysków kapitałowych. Rynk-, rynkowe oprocentowanie kredytów jest oczywiście wysokie, dlatego że wysoka jest inflacja, którą wprowadziliście wysokimi podatkami, lockdownami, biurokracją i tak dalej. I co w związku z tym pro-, proponujecie? Oczywiście nie wycofanie się z tych wszystkich rzeczy, które to spowodowały, ale kolejne rozdawnictwo na koszt podatników, w tym tych, którzy płacą teraz, e, drogie, e, kredyty. To oczywiście zamiast uwolnić podaż, żeby mieszkania były, e, tańsze, stymuluje popyt, co oczywiście spowoduje, że, tańsze, że mieszkania będą jeszcze droższe. Krótko mówiąc, po raz kolejny ilustrujecie słowa, że socjalizm bohatersko walczy z problemami, które nie istnieją w normalnym ustroju, a dołączył do tego chóru trzeci największy socjalista Rzeczpospolitej Donald Tusk, który ogół-, o-, obwieścił, że, e, mieszkanie jest prawem, nie towarem i oczywiście to prawo będzie zapewniać za pieniądze cudze podatników, bo przecież nie swoje. Wniosek jest jeden z tego wszystkiego: albo Konfederacja, albo kontynuacja. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.